Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na ostatni już odcinek z, z konkursów indywidualnych w letnim Grand Prix w skokach narciarskich. Gdyż tylko jedne zawody odbywają się w Klingenthal i konkurs duetów, więc zapowiada się ciekawa rywalizacja już jutro. Na starcie czwórka Polaków, a wracający Aleksander Zniszczoł, Dawid Kubacki, Jakub Wolny i Paweł Wąsek, który będzie walczył o zdobycie tytułu zwycięzcy letniego Grand Prix dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czy to mu się uda? Szanse są spore, gdyż jego główny kandydat Stefan Kraft, e, główny rywal, znaczy nie kandydat, <laughs> niestety albo stety dla nas na pewno, wycofał się ze startu, miał zdobyć statuetkę sportowca roku, roku w Austrii, ostatecznie zajął trzecie miejsce, a Alex Insam nie wydaje się być takim dużym zagrożeniem. Więc zaczynamy konkurs. Na starcie e, czwórka Polaków, ale zanim się rozpocznie, przypominam sobie subskrypcję, łapki do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów. Już jutro duety, a później Puchar Świata. Pierwszym skokiem, który zobaczymy, będzie skok Światosława Nazarenko. Reprezentant Kazachstanu raczej nie ma na co liczyć, jeśli chodzi o jakiś solidny wynik tutaj, gdyż obsada bardzo duża, sześćdziesiąt osiem skoczków. W rzeczywistości trochę mniej, ale też liczba była solidna, a Światosław Nazarenko skacze naprawdę nieźle. Reprezentant Kazachstanu złapał to noszenie, sto trzydzieści osiem i pół, cztery punkty odjęte. Jeden z lepszych skoków reprezentanta Kazachstanu w historii. Nie wiem, ale można tak określać. Drugim zawodnikiem, którego próbę zobaczymy, będzie Hwang Klu Choi, reprezentant Korei. Czy zachwycił, czy nie, ciężko określić w drugim treningu, gdyż wyprzedził chyba czterech, pięciu skoczków, a skoczył sto metrów, po prostu skakali krócej. W kwalifikacjach wyprzedził dwóch. Andrzeja Kampregera i Jakuba Wolnego niestety, ale teraz Choi, jak ładnie on pociągnął w końcówce. Forma rośnie, szykuje się do igrzysk. On tych punktów potrzebuje, niestety w to lato nie zdobędzie, ale oby w zimę się pojawił w Pucharze Świata i pojawił się w Pucharze Kontynentalnym z Zhangjiakou w Chinach. Gdyż to będzie jego przepustka na igrzyska, jeśli chce się wybrać. W ogóle co do drugiego Koreańczyka, Yang, w Fis Cupie był trzeci po pierwszej serii, ostatecznie skończył ósmy, bardzo dobry wynik. Jeden chyba z najlepszych od chyba dwa tysiące dziewiętnastego roku i Szczuczyńska? A nie, bo jeszcze były później zawody w Korei. I tam Choje obydwaj stawali na podium. Jest Mizerny, jest Aman. Choi niespodziewanie szósty, Nazarenko w czołówce, a teraz pierwszy z naszych, Dawid Kubacki. sto czterdzieści trzy metry prowadzić potrzebuje Dawid. Przeciętne skoki tutaj oddawał. Niestety, ale może coś się zmieni teraz. Dawid Kubacki, dobre wyjście z progu i ładna sylwetka w locie. I jak najbardziej odległość, która satysfakcjonuje nas. sto czterdzieści dwa i pół metra. Oczywiście siedem punktów to jest bardzo dużo, ale jest piąty. Awans jest i teraz czekamy na skoki reszty naszych.
Już niedługo na belce siądzie Paweł Wąsek, najprawdopodobniej zwycięzca cyklu, chociaż trzeba powiedzieć najprawdopodobniej, tutaj jest dobra forma, ale jednak w przypadku Pawła jest bardzo często dyskwalifikacji, zawsze może się takie coś przydarzyć, ale Alex Insam też ma sporo, musiałby do odrobić. Paweł Wąsek, dobra sylwetka w locie, skok przeciętny sto trzydzieści dwa, sto trzydzieści pięć metrów, trzy punkty odjęte, piętnasty, raczej w serii finałowej by był na luzie. Tak, na luzie, bo to jest już blisko czołowej dziesiątki. Kampreger zamyka listę konkursową. Szkoda, ale tak też musi być. I teraz Jakub Wolny. sto czterdzieści jeden, by prowadzić, potrzebuje Kuba. Stać go na to. Pokazywał tutaj dobre strony w pierwszym treningu. Niestety w kwalifikacjach dostał mocny podmuch, który dał mu chyba osiemdziesiąt dziewięć metrów i ostatnie miejsce za Czojem i Kampregerem. sto trzydzieści dziewięć i pół teraz, dziesiąta lokata, awans jest, noty, niech walczą w konkursie. Tutaj są tylko kwalifikacje, tutaj nie ma co się spinać. Jeszcze jakiś upadek. Nie ma co ryzykować kontuzją. Jeśli odległość jest dobra, to wystarczy. I ostatni z naszych, Aleksander Zniszczoł. Nie startował w Rasnowie i Isenbach, odpuścił małe obiekty. Ale czy na dużym potwierdzi tą formę? Dobry trening, słabe kwalifikacje, jak będzie teraz? Aleksander Zniszczoł, dobre wyjście z progu Olka. I jakże dobry skok, sto czterdzieści cztery i pół metra, trzy punkty odjęte, dziewiętnaście i pół, dwadzieścia i raczej nikt go nie przegoni, bo zostało już bardziej skoczkowie z egzotyki Władimir Zografski, Alex Insam, Kevin Bickner. I czy któryś z nich wyprzedzi Olka? Nie, Aleksander Zniszczoł zwycięzcą kwalifikacji nad Timi Zajcem o prawie osiem punktów. Trzeci R T I Grostata już jedenaście, Światłosław Nazarenko. Czwarte miejsce Kazacha. Dość spora sensacja, trzeba to powiedzieć. Dziesiąty Choi. Byłby to jego najlepszy wynik w karierze, jeśli chodzi... Znaczy nie wiem, bo pewnie w letnim Grand Prix kiedyś był Choi dziesiąty. Chociaż nie przypomina mi się, jak sprawdzałem na Wikipedii czy coś, ale... Szansa jakaś tam była. Ósmy Dawid, trzynasty Jakub Wolny, dwudziesty pierwszy Paweł Wąsek. Jeśli będzie tak wyglądać w konkursie, raczej wszyscy będziemy zadowoleni. Więc już zapraszam na pierwszą serię. Odpad Nakamura, Sato, Schmidt, Alto, Palosaari, Domen Prevc, Jushiro Kobayashi, Kasperi Valto, w ogóle Finowie tragicznie. Poza Kytosaho to, to jest poziom braku awansu do konkursów. Koreańczycy już wyglądają coraz lepiej. W ogóle ten Fiskap, co o tepie, to te, ta, jest duża ilość skoczków, ale narodowości dość egzotyczne. Dwóch Łotyszy się pojawiło. Co jest fajną zapowiedzią tego sezonu, bo może będą się pojawiać częściej. Szkoda, że nie było Freulera ze Szwedów, był tylko Nyström, bo miałby tutaj spore szanse na punkty, a później w Kontynentalu też jakoś by mógł zdobyć. Aktualnie na prowadzeniu Christopher Eriksen Sundal, a na belce zasiada koreański weteran Hwang Klu Choi. sto trzydzieści metrów potrzebuje Koreańczyk, by mieć prowadzenie. Jest tutaj w coraz lepszej formie. Niestety w rzeczywistości tak ładnie nie jest, ale Choi mimo spóźnienia skoku no nie przelatuje zbyt dużej odległości. sto cztery metry.
Jednak może być z siebie zadowolony, jest szósty, wygrał w, między innymi z Swiatosławem, tylko z Swiatosławem Nazarenko. Ale co wygrał z rywalami, to jego. Kolejny zawodnik, po którym możemy się spodziewać ciekawego skoku, jest bez wątpienia Timi Zajc. Zwycięzca kwalifikacji, czy tutaj potwierdzi dobrą formę? sto trzydzieści dwa i pół potrzebuje Timi prowadzić. Słoweńcy mają na pewno lepsze to lato niż ostatnie. Były mistrzostwa Słowenii, wygrał Anže Lanišek, ale na podium. Nie pamiętam kto, ale skoczek w ogóle jest znany, ale Timi Zajc teraz skacze sto czterdzieści dziewięć metrów. Nowy rekord skoczni w Klingenthal. I obejmuje prowadzenie. Czyżby dzisiaj miał zawalczyć o zwycięstwo? Kto wie? Przekonamy się już niedługo, ale teraz zobaczmy skok Roberta Johanssona. Reprezentant Norwegii wraca do rywalizacji w letnim Grand Prix. W zeszłym sezonie chyba skakał, prezentował fajne znanie na treningu, w kwalifikacjach też nie było źle. Jak skoczy teraz Robert Johansson? Bardzo dobre wyjście z progu i wysoka sylwetka w locie. Przekracza pewnie sto czterdzieści cztery metry. Widać, jak on ciągnął w końcówce. sto czterdzieści siedem. Wysokie noty, jest drugi. Top dwa po pierwszej serii najprawdopodobniej znane, chociaż jeszcze została naprawdę spora ilość skoczków. A my zobaczmy teraz próbę Simona Ammanna. Najstarszy uczestnik jutrzejszego konkursu. Znaczy dzisiejszego, bo wczoraj nie przeszedł kwalifikacji, to było oczywiste. Ammann był czterdziesty ósmy. A jak skoczy teraz Simon? Trochę spóźnione wyjście na progu, ale sto trzydzieści siedem, osiem metrów, sto trzydzieści sześć. Dwa punkty odjęte, jest czwarty, jest w serii finałowej. To jest na pewno pozytyw tego występu. Dość spory. Zimi coraz bardziej reguluje formę na top trzydzieści Pucharu Świata. Punktował Hiesenbach między innymi w Team Grand Prix. I teraz na belkę zasiada Dawid Kubacki. sto czterdzieści siedem metrów wyprowadzić potrzebuje Dawid. Będzie ciężko o taką odległość, ale liczymy na dobry skok jak w kwalifikacjach. Dawid Kubacki. Mistrz świata Seefeld, nisko nad zeskokiem, niestety, ale przekracza sto trzydziesty piąty. sto trzydzieści trzy i pół, dwa, trzy punkty odjęte, jest piętnasty. Czy uda mu się awansować do serii finałowej? Jeszcze tego nie wiem. Szanse są, ale wszystko się okaże później. A my zobaczmy teraz skok Pawła Wąska. sto czterdzieści osiem i pół, aby prowadzić potrzebuje najprawdopodobniej zwycięzca letniego Grand Prix. To będzie wiadomo jutro. Trzymajmy kciuki za Pawła. O jak najlepszą próbę naszego reprezentanta. Również jak Dawid coś słabo na progu, przekracza sto dwudziesty metr, ale sto dwadzieścia cztery i pół, dwa punkty odjęte. Szansa na Dawida na serię finałową się zwiększa, bo Paweł już odpadł. Tutaj nie tak dobre lato jak w rzeczywistości, ale najważniejsze, że w rzeczywistości się skoki zgadzają, a nie jak to tutaj się zdarzało, że Jakub Wolny w rzeczywistości zero punktów, a tutaj top dziesięć. A co do Kuby, to teraz jego próba. Solidny skok w kwalifikacjach, teraz liczymy na coś więcej. Trzymajmy kciuki za Jakuba Wolnego.
Jest w miarę dobre wyjście z progu i ciągnął ten skok, ale coś może zabraknąć. sto trzydzieści jeden, cztery punkty odjęte, niskie noty, dopiero dwudzieste dziewiąte miejsce. Nie takich wyników oczekiwaliśmy po kwalifikacjach. Wydawało się, że będzie dużo lepiej. I nasza ostatnia nadzieja na jakieś wysokie miejsce Polaka. Zwycięzca kwalifikacji Aleksander Zniszczoł. sto pięćdziesiąt i pół ma sprzyjające warunki. Czy je wykorzysta? Oleg lubi wiatr pod narty. Niestety. To nie będzie udany konkurs dla nas. Dopiero czterdzieste miejsce, ale czterdzieste trzecie miejsce Aleksandra Zniszczoła. Więc tylko Dawid broni honoru polskiej kadry. Po pierwszej serii na prowadzeniu Timi Zajc przed Robertem Johanssonem, trzeci Ryoyu Kobayashi, czwarty Jan Herl, piąty Alex Insam, ósmy Simon Ammann, jedenasty Władimir Zografski, a my mamy tylko dwudziestego siódmego Dawida Kubackiego. O, e, Jakub Wolny, gdy lepiej wylądował, na luzie by się znalazł w rundzie finałowej. Po dwa punkty od każdego z sędziów byłoby to, ale my oczekiwaliśmy czegoś więcej po skokach kwalifikacji, które były bardzo dobre. Ale niestety w konkursie czegoś zabrakło. Przed skokiem Dawida prowadzi Valentin Vubert, Francuz. Coś nie tak wydawało się na treningach i kwalifikacjach. W ogóle dwóch Francuzów odpadło. Wydawało się, że są w lepszej formie. A jak teraz skoczy Dawid? Mistrz świata Seefeld dobrze wyszedł z progu, ale nie miał tego noszenia. Oczywiście ląduje ładnie, tym razem sto dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć punktów odjętych, ale jest dopiero drugi. Nie tak wyobrażaliśmy sobie finał tego letniego cyklu. Dawid zadowolony z tej próby, bo zbyt dużo błędów nie było, ale każdy raczej oczekiwał po naszym reprezentancie czegoś dużo lepszego. A teraz zobaczmy skok Jewhena Marusiaka, reprezentant Ukrainy. Ma szansę być wyżej od każdego z Polaków. Czy da radę? Powiedziałbym, że tak. Trening słaby, kwalifikacje dobre, nawet bardzo dobre. Początek drugiej dziesiątki, a teraz Jewhen Marusiak przekracza sto czterdziesty piąty metr. sto czterdzieści siedem i pół, cztery punkty odjęte i obejmuje prowadzenie reprezentant Ukrainy. Bardzo dobry skok Marusiaka. A zobaczmy skok Andreasa Wellingera. Dopiero e, dziewiętnasty po pierwszej serii. W rzeczywistości w treningu był słaby występ, w kwalifikacjach nie pamiętam, ale coś Wellinger te treningi odpuszcza. Widać to. A jak skoczy teraz Andreas Wellinger? Być może ostatni skok w to lato. sto czterdzieści cztery, pięć, sto czterdzieści trzy i pół metra. Bardzo wysokie noty i jest drugi. Więc nie obejmuje prowadzenia. Trochę to zawód jego występ. Jewhen Marusiak, co za nota.
Poczekajmy na top trzy i zobaczmy, kto wygra ostatecznie. Alex Insam na prowadzeniu, zostało trzech. Pierwszy z tej trójki po pierwszej serii. Ryoyu Kobayashi, sto czterdzieści cztery metry w pierwszej rundzie. Teraz sto czterdzieści i pół, by prowadzić. Walka o zwycięstwo. Jak skoczy Japończyk? Bardzo dobre wyjście z progu. Wysoka sylwetka w locie, chociaż trochę spadła mu jedna narta, ale przekracza pewnie sto czterdzieści pięć metrów. sto czterdzieści osiem i pół również powyżej rekordu. I jaka nota? Jest na prowadzeniu Ryoyu, ale czy to starczy na zwycięstwo? Ma dwóch mocnych rywali jeszcze, bo jest to dwóch lotników. Robert Johansson i Timi Zajc. Warunki niemal idealne pod nich. sto czterdzieści trzy i pół, wiatr pod narty. Znaczy nie ma wiatru Robert Johansson, więc... Chociaż wiatr jednak się wzmaga, widać, że będzie mógł to złapać na noszenie. Trochę spóźnione wyjście z progu, niska sylwetka w locie. Widać, że zabrakło tego wiatru pod narty najpierw, tylko trzy punkty, więc sto trzydzieści siedem metrów, jest drugi, wraca na podium Robert Johansson. Zeszłą zimę był najwyżej piąty. I teraz kto wygra? Japończyk czy Słoweniec? Ryoyu Kobayashi czy Timi Zajc? sto czterdzieści siedem potrzebuje Timi Zajc, by wygrać. W pierwszej serii pokazał, że się da. Ma sprzyjające warunki, chociaż wiatr mu słabnie. Może zabraknąć tego noszenia w końcówce lotu. Dobre wyjście z progu Timiego Zajca i teraz nie stracić wysokości i skacze bardzo daleko reprezentant Słowenii. sto czterdzieści siedem i pół metra, dwudziestki dziewiętnaście i pół, punkt tylko odjęty i pewnie wygrywa dzisiejsze zawody. Timi Zajc przed Ryoyu Kobayashim i Robertem Johanssonem. Alex Insam czwarty, Jewhen Marusiak szósty, rewelacyjne miejsce. A z Polaków wielki zawód, Dawid Kubacki dopiero dwudziesty ósmy. Nie tak wyobrażaliśmy sobie finał letniego Grand Prix. Ale na pewno też nie tak sobie wyobrażał Timi Zajc, patrząc na cały przebieg tego lata. Ale jak najbardziej to jest możliwe. Ryoyu Kobayashi, startując tylko w trzech konkursach, również trochę namieszał w tej klasyfikacji generalnej cyklu. A jak wygląda w ogóle cała lista? Bo to zaraz trzeba zrobić tak i tak i będzie wszystkie wyniki. Otóż w letnie Grand Prix dwa tysiące dwudziestego czwartego wygrał Alex Insam o ponad dwieście sześćdziesiąt punktów nad drugim Władimirem Zografskim. W rzeczywistości Władimir bardzo słabe lato. Trzeci Stefan Kraft, startując tylko dwa weekendy. Dobre wyniki Austriaka, pewnie też tak się zdarzy teraz. Kevin Bickner czwarty, nie dał rady odrobić punktów, lecz pokazał charakter, walczył. Na pewno najlepsze lato Amerykanina w tej karierze, dające nadzieję na wyższe wyniki. Ryoyu Kobayashi w trzech zaledwie konkursach piąte miejsce uskakał. Bardzo dobry wynik Japończyka. Gdy była Hakuba, tam pewnie było dwieście punktów i byłby drugi. Jan Herl szósty, też podobnie jak Kraft, trochę odpuszczałem, tutaj jeden konkurs więcej. Olek Zniszczoł najlepszym z Polaków. Można powiedzieć na plus. Kamil Stoch, tylko dwa starty, ale dwa rewelacyjne, dziewiąta lokata.
Maciej Kot też bardzo solidnie, szkoda, że w rzeczywistości go nie powoływali, bo wyskakał. Jakub Wolny mógł tutaj zdobyć dużo punktów, nie udało się. Paweł Wąsek w rzeczywistości było znacznie lepiej, trzeba to jasno powiedzieć. Kacper Roszek i Dawid Kubacki spory zawód. Simon Ammann nawet znalazł się w trzydziestce. Punktowało to lato osiemdziesięciu dwóch zawodników. W rzeczywistości jest to liczba większa. Między innymi Sergiej Tkaczenko się załapał na punkty, czy Andrzej Feldorean z takich ciekawych nazwisk, Quen Choi, Hektor Kapustik, ale on to na początku tutaj się zdarzyło, a później już e, nie było zbytnio okazji. Jakie, jakie będą wyniki jutrzejszego mikstu? Przekonamy się już nie jutro. Zapraszam na odcinek i zostawcie subskrypcję do góry i jutro rozstrzygnie się, kto wygra Puchar Narodów. Więc cześć!